Myślałem dzisiaj, że w pewnym momencie, na pewno w którymś momencie coś nam spadnie na dół. Więc warto chyba byłoby tutaj drabinę <laughs> rozstawić, żebyśmy nie chodzili naokoło. Tu jest ok. Nie! Zaraz mi to spadnie drugi raz.
Jak tak mówisz, to spadnie.
Patrzcie mikrofon. Od jutra robimy z drabiną.
Arek ma zakaz mówienia o tym, że coś nam spadnie na dół. Przez cały czas, dopóki on tego nie powiedział, jedna rzecz nam spadła na dół i to jak ściągaliśmy podłogę i to mi spadł młotek. O nie! To była jedna, jedyna rzecz, która nam spadła. A teraz on powiedział i dzisiaj nam zleciało już ile? 3 rzeczy? 4? Czekajcie.